Dobra, ja mam berety. I pompę jeszcze.
A masz typa.
A mam pompę i beret.
To ja lecę do ciebie, bo tam typ poleciał.
Dobra. Weź sobie resztę. A u mnie jest niebieska pompa wolna.
Spoko.
Chodź.
Czekaj. O. Dzięki.
Spoko.
Typ jest sam na tej fabryce obok.
Mhm. Możemy go podjechać, żeby był punkt.
Okej.
A on poszedł z tej fabryki, jak widzę. Widać. No, jest tu. O! Prawie, straci, prawie straciłem damage.
Gdzie on?
E, tutaj, proszę.
A, na górze. Tu jest.
E, po kewie ma jeden. E, dostał osiemdziesiąt dwa.
Nie, nie mam nic na daleko. A jeszcze plecy mam. Czekaj, już idę.
Leży.
Dobijaj.
W tym trybie się zawsze dobija.
Nice.
Nie wiem, czy zauważyłeś, każdy dobija w tym trybie.
Automat. Coś w automacie kupił.
Okej.
Ty balona masz?
Okay. Nie, to typek. Leży, dobra.
Nice.
Jeszcze ktoś do niego strzelał. Z fabryk. Chyba że to ty.
Nie.
No, jest ktoś. Sorry, że cię zabudowałem.
Kurde. No nie, zero, ma dasz radę. Nice. Kurde, jestem idiotą.
To jakim jestem?
Kurde, się obuduję tutaj.
Mhm.
Powiedz, jak będziesz chciał helpa.
No teraz. Dobra, jeden leży.
Nice.
Drugi. Ale heady.
Nice.
Szybkie headziki.
Ale wariat z ciebie.
Aha, dobra, bierz, bierz, bierz.
Dropnij kewa. Dobra.
Y, tylko jeden, ja dużego wypiję. Ło, ale chłopie. <laughs> Dwa heady pod rząd. Ja już mówię, dobra, przegrałem. Y, masz hamoda W P? Mam zero.
Masz.
Dobra. sto dwadzieścia osiem punktów. Y, ja biorę P M.
Kurde, dropnij mi trochę ammo do A W P, bo...
Dobra.
Bo dałem ci wszystkie, ja sobie wezmę.
Cześć, jeszcze trochę ci mogę dać. Jeszcze dwa, okej? Okay? Ja mam dwanaście, ty masz dziesięć, nie?
Mm.
Ile masz ammo do...
Kurde, teraz są już
Ile masz ammo do emki?
sto trzydzieści.
Dasz trochę?
No.
dwadzieścia, dwadzieścia.
Nie wiem, jak teraz to rzucanie ammo, to mi cały czas po jeden wypada.
Jak gierka się uda, no to mogę wrzucić na YouTube'a?
No spoko.
Jak będzie winek oczywiście. Ja mam cztery suby, ja już mam montażystę, nie? <laughs>
Co?
Ja mam cztery suby, a montażystę już mam.
Pewnie kolega z klasy.
Yy, kolega z Playa.
Aha.
Też ma kanał na YouTubie. Dobra.
Chodź po tego rzuta.
Mhm.
Ale mało osób mega, jak na taką strefę.
To. Nie wiem, ja bym może Skara przygarnął normalnego. Tak, no to...
Spoko. Nie, heavy W P.
A to, ja już mam legendarną. Ty też chyba.
To.
O, strzelają.
Plecy. Minus Kevlar.
Ten twój też? Nie, tylko ten jeden jest minus Kevlar.
Ale minus prawie cały Kevlar.
Dobra, ja go tam za sześćdziesiąt trafiłem. Z Kevlarem. Dobra.
Kurde. Kurde, mój się do mnie dobija.
Widzę.
Nice. Tu jest w tym domku jakby.
Dobrze. Uuu. W idealnym momencie przyszłeś. Na stówę bym mnie dobił.
Kurde, nie umiem sterować tymi deskolotkami. Nie masz ogniska?
Nie.
W tym domku to jest ognisko.
Dobra, plus trzy.
Ile w tej rundzie już punktów zdobyliśmy? dziewięć? Czy siedem za kile i...
Mm, nie wiem. Nie wiem, ile miałem. sto dwadzieścia sześć miałem, no to... cztery, siedem.
O, są bandaże. Ja się tutaj szybko podleczę, zanim strefa przyjdzie.
Rok. Chyba, nie. Dobra.
Mała strefa, a patrz ile typa, nie?
Na gejzerze.
To będzie chyba moja druga gra, gdzie jest...
Jakiś tam specon tryhard se wieżę zrobił na wulkanie. Leć za mną.
Aha, no. No czekaj, czekaj.
Kurde, tu kolejni se z Fenosa tu kręcą.
No widzę. Nie, tu jedni się klepią.
Chodź, chodź do mnie. Czekaj, powiększymy. Weź tu, zbuduj. O, dobra.
Na razie dwa wystarczą.
Tylko musisz rozwalić ścianę tam. Tam.
Z przodu są typy. Tam na dziewięćdziesiąt trzy. Widzisz? Z kamienia.
Czekaj, bo tu jakieś czepiaki latają.
Mhm.
Czekaj. Ech, dobra. Dobra, posiedźmy tu może. Do, do top siedem jest niedaleko już.
Aha. No. Jeszcze tam jest zrzut. Do nas.
O.
<laughs> Znów.
Tu.
Co? Czekaj, czekaj, bo ja muszę coś zobaczyć. Dobra, nikt nie zbudował Skybase'a.
O. Czekaj. O. Ale tu się pocą.
Blisko mamy gejzer, jakbyśmy strefy nie mieli, chociaż on jest chyba poza strefą.
A teraz przesuwana, to mamy duże szanse. Ale do dupy jakby tu była strefa.
Aha.
Zaznaczam.
Dobra, plus dwa. sto trzydzieści pięć punktów.
Na sto dziewiętnaście.
No po co się?
Jakbyśmy zrobili dwa kile i wygrali.
Mhm. Ja mam sześć kili już.
No, ale ja bym był w tej... O, nawet nie najgorzej.
Mhm. Jako ostatni pójdziemy, czaj.
Ale,
Jako ostatni musimy pójść.
ale oni nas zgatekeepują.
A ja się mogę z...
Czekaj.
Pa, bo te... Dobra, oni uciekli tam.
Dobra. Czekaj, ja strzelę w to drewno. Strzelam w drewno, a ty tam. Masz, wceluj się tam.
Tylko nie wiem w jakie drewno. Nie,
No, w tą ścianę. Nie ma.
nie, ich tam nie ma, oni tam uciekli. Ja mam jeszcze lotnię. To ja mogę sobie zrobić te jakiś tam skybase.
A.
A to skybase, no.
Dobra, chodźmy już może.
No oni się tam wszyscy klepią. Chociaż wiem, że tam na tej budowli jest chyba jeszcze ktoś.
Chodź.
Jeszcze jedno, jeszcze jeden typek. Tam, oni postawili tam launchpada, tam możemy pójść. Mogę się nie strzelać.
Czekaj.
Ja y, zabiłem, zabiłem tam jednego.
Dobra, dawaj.
Z, ze snajperki.
Idziemy. Launchpad tu jest.
Właśnie wiem. Ja tam jednego...
Ale nie, ja nie idę na niego, bo nas zgatekeepują.
Ja tam jedne... <clears throat> Ja... Widzą mnie.
Chodź do mnie, jak dasz radę.
Ja tam jednego powaliłem, jeszcze raz mówię.
Próbuj do mnie, ja tu mam strefę. Weź sobie to zedytnij.
No to szybko.
Kurde.
dwa dziesięć typa na takiej strefie, to już jest serio. To, co chciałem zawsze osiągnąć.
O, R P G jeszcze.
No.
Dobra, ja, se- ja, ja już mam metal ustawiony, bo już się nie przyda. Albo cegłę dam.
E, Maloła. A czy na pewno ma po kewie?
No.
Prawie.
Kurde, tam strzeliłem za wupy.
O. Dobra.
Ma zero, ma zero.
Wiem, wiem. Jeden leży, dobra.
Spróbuj go dobić, jak możesz.
Mhm.
Czekaj. W tym daszku są chyba.
Z R P G widzę typów.
Nice. Dobije, dobiło się go?
No właśnie, nie, nie udało mi się. No szybko edytuj! Dobra, dobili mi. Dobrze. Dobrze. Dobra, mam launchpada. Mam R P G. Ja potrzebuję H P, nie? Jest!
Dlaczego ty tak język?
Będziesz na YouTubach.